Cześć widzowie, ja jestem Szymw, a dzisiaj opowiem wam o czołgu z lat wojny. Nie będzie w tym tygodniu urbex z powodu słabej pogody. 17 stycznia 1945 roku, wczesny poranek. Do okupowanego przez Niemców miasta wdzierają się czołgi z 220 grupy szybkiego reagowania dowodzone przez pułkownik Paszkowa. Okupant jest zaskoczony i oddaje miasto prawie bez walki. Jedyna strata to radziecki czołg T-34, w którym zginęła cała jego załoga. Dziś te wydarzenia upamiętnia pomnik, czołg T-34, znajdujący się przy ulica Sienkiewicza, nieopodal ulica Dworcowej. Prawdopodobnie w tym miejscu został trafiony z niemieckiego Panzerfausta. Na pomniku znajduje się imienna tablica poległej załogi czołgu. Mam nadzieję, że takiego typu urbex spodoba się wam.